Witajcie kochani, zapraszam Was na ucztę, duchową ucztę. Za każdym razem, kiedy otwieramy Boże Słowo, możemy się najeść, możemy wyciągnąć od samego Boga takie składniki odżywcze, które budują nasze serce, nasze życie i możemy ten dzień zaczynać zupełnie w innej formie. Dlatego zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj dalej Ewangelia Marka, 8 rozdział. Tym razem chciałabym, żebyśmy zastanowili się nad dwoma wersetami, 36 i 37. Cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na swojej duszy poniósł szkodę? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Żyjemy w takich czasach, gdzie jest dużo możliwości, jest dużo opcji. Kiedyś, kiedy byłam dzieckiem, to widziałam, że były puste sklepy, były kolejki do tych sklepów. Nie wiadomo po co ludzie tam stali, coś tam chcieli uzyskać, bo brakowało wszystkiego. Ale potem przyszły inne czasy. 90 rok, zaczęły być otwierane granice, zaczęły napływać różne towary do nas, do Polski, a otworzyła się możliwość, żeby właśnie gdzieś wyjeżdżać, żeby kupować więcej, żeby rozwijać się więcej, żeby móc zakładać firmy. I wraz z tym wzrostem możliwości rosły też pokusy, tak? Rosły też jakby takie potencjalne miejsca, w których można było zapomnieć o tym, co jest najważniejsze, a mianowicie o Bogu i o relacjach międzyludzkich. I cała Biblia kładzie nacisk właśnie na relacje z Bogiem i na relacje z ludźmi, czyli te pionowe relacje i te poziome relacje. Że na tym osadza się całe życie człowieka. Człowiek nie jest w stanie żyć bez miłości. Miłość jest tym, co buduje nas jako ludzi, wyróżnia nas jako ludzi, upodabnia nas do Boga. Bóg nas stworzył na swoje podobieństwo i to, co włożył w nas, to włożył wieczność i włożył miłość, potrzebę dawania miłości, potrzebę brania miłości. Jeżeli ten element w nas nie rośnie, nie rozwija się, to znaczy, że nie rozwijamy się jako ludzie. I my jako chrześcijanie to rozumiemy, ale czasami te prądy społeczne, historyczne, że tak powiem, to, co się dzieje wokół nas, zanoszą nas w zupełnie inne rejony. Oglądamy się na innych ludzi, widzimy, że ten pojechał do Egiptu, ten do Tunezji, no to ja też powinienem gdzieś pojechać, no bo kurczę, przecież nie będę taki ostatni, nie będę taki ćwok siedzący na miejscu, muszę jeździć, oglądać świat. Ten kupił sobie jakiś nowy Audi, a ten BMW, a tamten jakieś Volvo wypasione. No to przecież ja też powinienem jakoś się zaprezentować, bo inaczej ludzie się nie będą ze mną liczyli.
I również w takiej sferze kościelnej czy religijnej, a niekoniecznie właśnie materialnej, ale również w tych sferach intelektualnych, nawet na uczelniach, w środowiskach takich bardziej rozwiniętych, wyedukowanych, tam są również pewne pokusy, tam są również pewne takie trendy, że dobrze by było kimś być, albo coś mieć, albo coś znaczyć. I również w tych naszych religijnych kręgach kościelnych są pewne mody, że nasz kościół powinien tak wyglądać, bo to jest tak nowocześnie, to znaczy, że się rozwijamy, bo mamy taki sprzęt, albo mamy transmisję online, albo... I tutaj również mamy swoje pokusy, na czym polega rozwój, na czym polega właśnie takie wzrastanie. Tak może nam się wydawać, że jeżeli coś żeśmy tam osiągnęli, to znaczy, że żeśmy się rozwinęli. I wierzę, że te dwa wersety tak sprowadzają nas na ziemię, tak jak zawsze Biblia sprowadza nas na ziemię, przypomina nam, że możemy obchodzić cały świat, czyli możemy sięgać po różne możliwości, możemy próbować naśladować pewne trendy, tak? Możemy starać się coś mieć albo kimś być, a na tym wszystkim ponieść szkodę na swojej duszy. Czyli rozwinąć się zewnętrznie, ale nie rozwinąć się wewnętrznie, bo jeżeli nie pogłębiamy swoich relacji właśnie z Bogiem i z ludźmi, jeżeli nie rozwijamy się w miłości, jeżeli nie rozwijamy się w Bożym Królestwie, w duchowy sposób, mając coraz większe, głębsze zrozumienie, kim jest Chrystus, co Bóg mówi w tym czasie, co Bóg robi. Jeżeli tego nie widzimy coraz wyraźniej, jeżeli tego nie pragniemy, jeżeli nasz głód duchowy się osłabił, a on zazwyczaj się osłabia właśnie wtedy, kiedy go nie podsycamy, ponieważ podsycamy inne dziedziny swojego życia, ponieważ rozwijamy się, w cudzysłowie, rozwijamy się w innych dziedzinach swojego życia. Nie wiem, zdobywamy stopnie naukowe, kończymy studia, jeździmy na różne wycieczki po całym świecie, nawet jeździmy na różne konferencje, poznajemy ludzi, czytamy książki. I teraz to wszystko, ja nie mówię, że to jest złe, ja nie mówię, że to jest złe, ale jeżeli to jest tym bieganiem po świecie, tak? Obchodzeniem całego świata i równocześnie nie znajdujemy już wtedy czasu na pogłębianie korzeni, na rozwój duchowy. A zazwyczaj tak jest, ponieważ te wszystkie rzeczy są tak fascynujące i pochłaniające i tyle czasu nam zajmują, że nie ma wtedy już czasu na bycie z Bogiem, na bycie z innymi ludźmi, na służenie ludziom. To ponosimy szkodę. To na naszej duszy ponosimy szkodę. I Bóg nam przypomina, nie pozwól na to, nie pozwól na to, żeby ten świat pełen możliwości Tak bardzo cię zafascynował, <laughs> że zyskasz, coś zyskasz. Być może w ludzkich oczach zyskasz, być może patrząc na swoje życie pomyślisz sobie, no jestem ważnym człowiekiem, tak? Mam tutaj dom, mam samochód, jeżdżę na wakacje, może nawet pomagam innym ludziom, mam być z czego dumny. Ale <laughs> jeżeli Bóg by objawił stan twojego serca, okazałoby się, że jesteś ślepy i biedny, że nic nie widzisz duchowo, że twoje serce skamieniało, nie rozwija się, Bóg do ciebie mówi, ty nic nie słyszysz, nie masz już głodu duchowego, nie ma już w tobie tej pierwszej miłości, która była na samym początku. To jest smutny stan. Bóg nie chce, żeby tak było. Co da człowiek w zamian za swoją duszę? Czy jest coś ważniejszego niż nasza dusza? Czy jest coś ważniejszego niż to człowieczeństwo, które Bóg w nas włożył na swoje podobieństwo, które ilustruje to, jaki jest Bóg, jaki jest nasz Stwórca? I to jest takie pytanie, które również ja sobie dzisiaj zadaję. Jakie macki, że tak powiem, które gdzieś tam wyciągam w różnych kierunkach, powinnam sobie poobcinać, że tak powiem. Bo to, że coś jest dostępne, to nie znaczy, że ja mam po to sięgać. To, że mogę pojechać za granicę, to nie znaczy, że powinnam tam pojechać. To, że mogę sobie coś kupić, to nie znaczy, że powinnam to kupić. To, że mogę coś, nie wiem, zobaczyć, nauczyć się, nawet w tej sferze takiej intelektualnej, czy nawet duchowej, to nie znaczy, że powinnam to robić. Gdzie Bóg koncentruje moje myślenie, mój ten fokus życiowy, a które z tych macek powinnam sobie poobcinać? Bo ja osobiście jestem taką osobą, która po prostu uwielbia się rozwijać. Jestem bardzo ciekawa różnych rzeczy. Lubię czytać z różnych dziedzin książki. Ale czy powinnam to robić? Ktoś powie, tak, bo się rozwijasz. Ale czy powinnam się rozwijać w tych wszystkich dziedzinach? Czy rzeczywiście powinnam wiedzieć z tych różnych sfer życia coś? Wszechstronny człowiek powinien, ale nie masz czasu na to. Teraz jest taka dostępność materiałów, taka dostępność wszystkiego, że my musimy nauczyć się selekcjonować. Musimy się nauczyć odrzucać propozycje. Mówić nie. Mogę, ale tego nie zrobię. Przed nami każdego dnia stoi wybór. Jeżeli poświęcę czas temu, to nie poświęcę czemuś innemu. I ja każdego dnia się frustruję, że nie mam czasu, że chciałam po prostu inaczej ten dzień spędzić, a tutaj znowu ten czas się nie rozciągnął, nie jest z gumy. Ja czuję ciągłą frustrację, bo mam tak wiele zainteresowań i tak wiele rzeczy bym chciała zrobić.
I Bóg mówi, czy nie tracisz na swojej duszy? Przyjrzyj się, czy nie tracisz radości życia, czy nie tracisz tego, co naprawdę buduje Twoje serce, co sprawia, że jesteś do mnie podobna. Czy pogłębiasz się każdego dnia? Czy jesteś coraz bardziej łagodna, cierpliwa, kochająca ludzi? Czy jesteś wyciszona i skupiona na moim królestwie? Czy Twój umysł nie jest rozbiegany? Przyjrzyj się swojemu sercu. Bóg dzisiaj do nas to mówi. Co powinieneś odciąć? Czemu powinieneś powiedzieć nie? Komu powinieneś odmówić? Które z Twych pragnień, które są w Twoim sercu, są po prostu sztucznie pobudzone przez świat zewnętrzny, który tak jest skonstruowany, że ma pobudzać nasz apetyt, ponieważ świat chce, żebyś pojechał, żebyś zrobił, żebyś kupił, żebyś coś zrobił. Świat rzuca Ci wyzwanie, ale Bóg również rzuca nam wyzwanie. I za którym tropem pójdziemy. Drogi Boże, objaw nam, objaw nam, co się dzieje w naszych sercach, bo my jesteśmy często nieświadomi. Wydaje nam się, że się rozwijamy, że przecież coś robimy ze swoim życiem, a tymczasem to może być obchodzeniem całego świata, szukaniem nie tam, gdzie trzeba. Tak jak ktoś powiedział, szukaniem w śmietnikach tego świata, które w porównaniu z Twoją chwałą są śmietnikami, są pełnymi śmieci śmietnikami. My chcemy być inni, my chcemy być na Tobie skupieni, chcemy rozwijać się wewnętrznie, duchowo, tak żebyś Ty, patrząc na nas, widział coraz większe podobieństwo, widział, że Ty jesteś największym pragnieniem naszej duszy. I żeby to było wyrażone przez czas, który spędzamy, przez energię, którą wkładamy, przez pasję, którą widać w naszym życiu, o czym mówimy, o czym opowiadamy, czym się fascynujemy, czego pełna jest nasza głowa, o czym najchętniej rozmawiamy z naszymi przyjaciółmi. To wszystko jakby wypływa z nas i stawia nam diagnozę. My, Duchu Święty, chcemy zwrócić się do Ciebie i kopać głęboko, kopać głęboko, a nie sięgać szeroko. Dziękujemy Ci za to napomnienie, dziękujemy Ci, że nas prowadzisz. Tobie niech będzie chwała. Amen. O, jeżeli Pan Bóg coś Tobie ostatnio objawia i ten filmik jest dokładnie na czasie, tak często ludzie do mnie piszą, mówią: Agata, skąd Ty wiesz, co jest w mojej głowie, dlaczego akurat o tym mówiłaś, przecież ja akurat przeżywam te rzeczy. To jest Duch Święty, który do nas mówi. Ciekawa jestem, czy Duch Święty do Ciebie ostatnio właśnie mówił w tym temacie i być może już coś tam obciąłeś, już z czegoś się wycofałeś właśnie po to, żeby mieć więcej czasu dla Boga. Jeżeli tak, to proszę napisz w komentarzu. Chcemy celebrować Twoje zwycięstwo i chcemy inspirować się do tego samego w swoim życiu. Do zobaczenia. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Pa, pa.